Siemaneczko, witam Was ponownie, witamy Was ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku. Kolejne wykopki, jak wiadomo, kolejne poszukiwania, kolejna nadzieja na wykopanie czegoś fajnego. Słuchajcie, na razie z tymi miejscówkami nie jest za dobrze. Wszystko jest, <laughs> przede wszystkim wszystko jest jeszcze zarośnięte. A gdzie jest zboże skoszone, to badyle sterczą. Niewygodnie się chodzi, ale tutaj wuja, tutaj szybki telefon do tego rolnika. To pole, trzecie podejście robimy, gdzie tu ostatnio fajny guzik wyskoczył. Niestety nie napoleoński, pierwszowojenny, ale i tak fajne znalezisko jak dla mnie. A ktoś, kto oczywiście jeszcze nie oglądał, to zapraszam na ostatni odcinek, tam gdzie był wykopany ten guzik z tym gorejącym granatem. No, także zaczynamy. Mówię, pole jest teraz kompletnie wyrównane, jak dywanik, także <laughs> król dywanu wraca. <laughs> Pozdrawiam oczywiście całą Choroszczę. No i tyle. I zaczynamy, nie? Wujek, przygodę czy nie?
No tak, jak
No. Oczywiście pamiętajcie cały czas także, nowi widzowie, o tej subskrypcji, o naciśnięciu tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co? Startujemy. Miłego oglądanka. Ja już chodzi na oko, skarbów szuka. Już startujemy, wuja. A kurde, gorąco, trzydzieści stopni, także <laughs> patelnia. Wujek mówi, czapkę zosta- czapkę chciał w aucie zostawić, chłopie, bierz tą czapkę, bo będziesz miał jak na patelni, nie?
niezły.
<laughs> No dobra, to co?
No.
Startujemy tutaj z tym teatrem dzisiejszym. No to zaczynamy od pierwszego sygnału. <laughs> Wlatuje plombunia. Nic tu nie ma na niej, także zwykła plomba. Zwykła plomba, no name. <laughs> Plomba no name. Są guziki no name, to teraz są plomby no name. Nie, chyba nie ma nic na niej. Nie, nic, nic takiego nie ma. Ale jest pierwszy sygnał, pierwsze znalezisko. No i dzisiaj ta pogoda to jest naprawdę wyzwanie. <laughs> trzydziestostopniowy upał. No ale nic, butelka wody jest, także <laughs> nie ma co. Słuchajcie, kolejne znalezisko wpada. Scyzor, nic starego jak widać. Nawet nie jestem chyba pewny, że tutaj na tym z tych dwóch wypadów, co tutaj już były, wujek chyba jakiś element do tego też tutaj wykopał, także ja trafiłem praktycznie cały. No, także kolejne znalezisko oczywiście zabieramy. Tragedia. <laughs> Kurde, ze mnie normalnie cieknie się i leje, ale <laughs> słuchajcie, chyba jest krągłość. Wygląda fajnie, a co to będzie, oczywiście to się okaże za chwilę. Wiadomo, tych zmyłek taktycznych pełno na polach leży, także patrzymy. Wygląda fajno. A co to będzie? A co to będzie? Moneta. To będzie moneta. To będzie moneta. O kurde. To będzie srebro. Ja pierdzie. Trafione, chyba będzie sreberko. Będzie sreberko. Co to może być? Nie wiem. Jest takie dosyć cienkie.
Już widzę jakiś talar. Kurde, trafiłem. <laughs> Trafiłem! Tak jest to srebro. Niestety, stan jakiś stan jest to. Eine Silbergroschen. Chyba nie wiem, do końca tutaj trzydziesta część talara, tak mi się wydaje, jest to jeden Silbergroschen. No stan. <laughs> Stan jakiś stan, no niestety, nie wymagajmy cudów od fantów na polu. Ale i tak cieszy. I teraz słuchajcie, powiem wam jedno. Dawało taki słaby sygnał, naprawdę. Zresztą teraz może po wykopaniu już tak będzie lepszy sygnał. Patrzcie na to. Widzicie, co to pokazuje? Widzicie, co to pokazuje na Deusie? trzydzieści, trzydzieści trzy. A to jest srebrna moneta. Jest to jeden Silbergroschen, także naprawdę kopcie wszystkie sygnały, bo naprawdę można się grubo zdziwić. Zajazd to jest, no ale srebro jest srebro i cieszy. To się naprawdę tutaj fajnie chodzi, bo jest ładnie płasko, jak na dywanie. <laughs> Kolejne znalezisko świadczące o tym, że tutaj coś się działo. Tych łusek tu niestety już naprawdę żeśmy nakopali. Kolejna łuska od Mausera. No także historia widać się potwierdza tutaj tego pasu startowego, tych hangarów, tego wszystkiego, co tu wujek opowiadał. No, elegancko. Dobra łuska nigdy nie jest zła. <laughs> O, to nam się wuja tutaj, kurde, na magnes udał. <laughs> Co on tam, co ty chcesz tam wyłowić, powiedz, kurde, tym magnesikiem. Rekina. <laughs> Wuja dobry. Będzie rekina, słuchajcie. Ja mam coś okrągłego. Tu. Tu coś wyszło okrągłego. Dzisiaj ten sygnał jest jakiś tak lepiej. Wyrównane pięknie to pole zresztą, zobaczcie sami. Piękny dywanik. Wpada moneta. Co my tu mamy? Coś małego. Coś małego. Jedynka. Jedynka, Cesarstwo Niemieckie. Jedynka, Cesarstwo Niemieckie. Ja już widzę. Ale w ładnym stanie. Generalnie te, te monety z Cesarstwa Niemieckiego utrzymują się w ładnych stanach. A tu co, kurde? A, taka rdza tu była na paluchu. A generalnie się w fajnych stanach utrzymują. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. Także jest, jest moneta kolejna, druga na tym polu. Dzisiejszego dnia pierwsza sreberko. Teraz jedyneczka Cesarstwo Niemieckie. No oczywiście. Uśmiechnięty, zadowolony. A jak? Ty tam, wuja, chcesz na ten magnesik wyłowić, powiedz synom mi, co? <laughs> Wuja się kurde za magnesy wziął teraz. Ale jest gorąco, ci powiem, to chodzenie po tym polu.
No.
Naprawdę nie jest nic specjalnego dzisiaj. Ale coś tu jest. Ja już mam drugą monetę, miałem cesarstwo przed chwilą. Trzaśnięte. O wuja, kurde. <laughs> Wuja zaczął magnes. Wuja mówi, to chętnie to by się tam sam wpierdzielił, nie?
No.
Nie no, to jest taki magnes, ty potrzebujesz taki porządny, takie F, F dwieście czy F trzysta, takie co naprawdę ciągną. Ile ty za tego dałeś?
<laughs> Co ty chciałeś za czterdzieści złotych tutaj wyłowić? Kurde, wuja. Oczywiście mówię, miejsce jest ciekawe, cały czas przy tym lotnisku, jakaś taka rzeczka większa. Może akurat wuja coś tutaj trafi, kurde, nie? Ale najlepiej to byś tam wskoczył do środka. Tak, tak. <laughs> Dobra, ja się zabieram dalej za wykrywacz. Zdążyłem, nie zdążyłem <laughs> do wykrywacza podejść, kurde, a wuja już zwinął, <laughs> już zwinął ten magnes, co?
Na grube połowę były.
Ile? <laughs> Grube to. Narzucałeś ty się?
Ja nie mam siły już wyciągać tych rzeczy.
Nie, ja kiedyś byłem raz na magnesie i dziękuję, do widzenia. Nie moje, nie moje, nie moje buty, nie moje klocki, <laughs> także ja tam wolę wykrywać. Dobra, wuja, ciśnie dalej, już trochę chłodniej robi.
No.
osiemnasta trzydzieści, jeszcze jest tak półtora godzinki, dwie godzinki potuptamy, już troszkę chłodniej robi, ten upał schodzi, także lecimy dalej tutaj. Wujek, co ty tam masz? Wujek mówi, że ma. Że ma co? Pokrętło od czego?
Od enigmy.
<laughs> Od enigmy, kurwa. Ale to warto sprawdzić. O, wuja, kurde. Faktycznie ty zobacz. Ty, ale ty się śmiej, kurde.
Nie, to jest jakieś liczydła, bo coś nie będzie.
No coś takiego, mo- może faktycznie od jakiejś, e, jakiejś, kurde, enigmy, <laughs> kurde, a były jaja, co? <laughs> Nie, raczej nie, ale jest jakieś liczydła na pewno to coś jest tutaj.
Albo od samolotu. No.
No okrągłe to jest, także <laughs> kręci się koło monety, wujek. Ty na tym polu już trafiłeś jakąś monetę? Jeszcze chyba nie, co?
Nie, nie. To jest pierwsza krągłość.
Hmm. Krągłość. <laughs> Pierwsza krągłość także. No jest, kurde, masz, no jest, coś jest, zostaje coś znalezione.
No.
I ten, ten twój magnes zanieść do auta tam i kurde, chodź.
Łopata do niego przyczepia.
Ale wiecie, słuchajcie, zrobiło trochę przyjemnie, bo zaszło słońce, parę chmurek się pojawiło. Naprawdę, duchota, nie ma czym oddychać, ale oczywiście nie poddajemy się, idziemy dalej.
Nie.
<laughs> Bo ja mówię monetę, bo <laughs> ja się pyta co? Ja mówię konkretnego zdzicha, kurde. O Boże, <laughs> konkretny zdzichu, kurwa. O Boże. Masz, wuja, chcesz? Masz ty taką już. <laughs> Masz ty taką monetę już, czy jeszcze nie?
No na pewno, że tak.
Masz?
Pokaż.
No zdzichu, kurde. Zdzichu od zdzichy, kurwa.
O.
<laughs> Weź sobie ładnie w ramkę.
Prawie jak Rzymek.
<laughs>
<laughs>
To pole to jest w ogóle rzymskie pole przecież, kurwa.
No. Jaka ja.
<laughs> Dawaj, to do, do złomu, hop.
<laughs>
<laughs> Koniec, koniec, na dzisiaj kończymy zawody wykopkowe, ale jeszcze wujek idzie zobaczyć to, co zostało wykopane, bo naprawdę, powiem wam, jest trafienie <laughs> mega zajebiste. Ja, Sokolo oko.
Tak, tak. Jaka jazda, nie, nie. Nie, nie.
<laughs> Wuja już to widział.
Ja.
Też to widziałem. <laughs> A teraz czas na was, także kurwa.
Kurwa. Kurde, system rozwalony, powiem wam.
Ty to chciałeś zawsze kurwa wiesz, no.
No, ja to zawsze chciałem mieć, ja kiedyś wykopałem taki ogryzek. Ale to ogryzek w sumie się nie liczy, no bo to ogryzek, ale teraz, i to naprawdę było głęboko. Sygnał taki też, nie? <laughs> Wujek już na to spogląda.
Ja.
Ale jest strzał, ja pierdzielę i to w tym... Tu normalnie chodzimy, generalnie tu jest taki śmietnik tutaj przy tym, e, przy tym lasku. <laughs> Dobra, koniec nawijania, słuchajcie, patrzymy na to znalezisko, bo naprawdę jest konkretne, konkretne trafienie. Ja, jak tam? <laughs> Jak tam?
Pięknie.
<laughs> Kurde. Nie trzyj tego tym drucianym, chłopie, kurde. <laughs> Ale wywalony, powiem wam, dziura taka naprawdę konkretna. Konkretnie w dziurze to leżało. <laughs> Teraz pytanie, czy to jest pierwsza wojna, ale w ładnym stanie zachowany, wam powiem naprawdę. Duża głębokość była. Tylko teraz pytanie, co to jest? Tu generalnie śmietnisko jest straszne, wujek też mówi, to jest sygnał na sygnale.
No.
Kurde. <laughs> Zapięcie ma. Cie, czekaj, ciężko wyczuć, co chcę. Weź, przytrzymaj to, ja trochę wyczyszczę. Może tu z tyłu coś, bo normalnie to one datę nadania tego masz, to wtedy wiesz, czy to jest pierwsza wojna, czy to jest...
Mm.
Ty tą drucianą szorujesz, jak ja cię gwiznę zaraz, kolego.
Nie, nie, tak leciutko to było, nie? Ten grubszy taki.
<laughs> Ej, co? Dziękujemy, do widzenia, nie? Kurde.
Nie, nie.
<laughs>
Jaka jazda.
Ale już jest taki, no zajechany, no słuchajcie, nie, nie wymagajmy cudów, żeby to z ziemi pięknie wychodziło, no. Ale i tak, jak dla mnie w mega w stanie. Mówię, kiedyś wykopałem na polu chyba ze dwa lata temu taki tą samą blaszkę z tą z tyłu. Ona też była w takim stanie opłakanym, ale mówię, te blaszki jeszcze z tyłu tak się utrzymują. No, także mamy żelazny krzyż. Szczerze powiem wam, nie chcę wam teraz mówić, czy to jest pierwsza wojna, czy druga wojna światowa, bo nie wiem nic, muszę to w domu oczywiście domyć. Jak dojdę do tego oczywiście, ale <laughs> jest zajebiście, zajebiste znalezisko, naprawdę, nie? <laughs> Dzień mam zrobiony, kurde. Mam zrobiony, słuchajcie, jednak warto było, warto było przyjść w tym upale. Naprawdę, nie ma tych sygnałów tutaj wiele, tu jest, mówię, tutaj jest to śmietnisko. Sygnał na sygnale. Także, <laughs> kurde, rewelacja wam powiem, rewelacja. Gęba się cieszy, naprawdę, marzenie na pewno nie jednego z was. <laughs> Wujek, też twoje marzenie, czy nie?
No tak.
<laughs> I to na polu, naprawdę, ciężko na polu.
No.
Mówię, na, kiedyś na polu takiego gryzka znalazłem. Samą tą blachę z tyłu, pewnie tam też zostało zmielone, ale tutaj dosyć głęboko to leżało, także mogło się fajnie, w miarę fajnie w stanie utrzymać, także dzień zrobiony. <laughs> Normalnie nie mogę się nacieszyć z tego, ale wujek też mówi, że głęboko, no bo było głęboko, powiem wam, sygnał też taki, wcale nie taki, jaki powinien być, no ale kopiemy, bo nie za wiele tego jest, mówię, tu w tym śmietnisku, także. <laughs> Idziesz po następny, wujek?
Idę po następny.
Także, <laughs> no kurde, grube znalezisko, naprawdę, Micha mi się jarzy.
Piękne trafienie, piękne trafienie jednym słowem. Tylko mówię, nie wiem, czy to pierwsza wojna, czy druga wojna. Ciężko wyczuć, tu normalnie zawsze daty nadania są na dole. Swastyka jest po środku, no tutaj niestety po środku nie ma nic. Nie, nie na darmo to się nazywa żelazny krzyż, także wiem, że ta obwódka jest ze srebra, to nie wiem, z czego to jest zrobione. Wiem, że jakieś też wykopałem. No było trochę w gorszym stanie, ta blacha z tyłu, no ale <laughs> jak dla mnie naprawdę. Dzień zrobiony i to mega. O, wujek tutaj zaczyna znowu historię opowiadać, ale w tych historiach coś jest prawda, tak jak z tym naszym depozytem tutaj, co mamy do we wrześniu, do we wrzesień, październik, aż te krzaki tam <laughs> padną, oni to przekoszą. Że po prostu stare zabudowania, jak widać. Słuchajcie, ludzie wyrzucali, e, szedł tak zwani, no front, no szli Amerykanie, Anglicy, wszystko, e, słuchajcie, co wszystko było z Hitlerem. Było z Adolfem wspólnego, wszystko było wyrzucane, żeby nie, nie dawać jakichś tam, nie wiem, e, prawdopodobieństwa, że się było w S S, czy tam, nie wiem, w Wehrmachcie, wszystko było wyrzucane. A tu jest właśnie takie miejsce, jak widać za mną, gdzie jest pełno sygnałów. Ostatnio tu wykopałem chyba monety z Cesarstwa Niemieckiego, jakiś guzik miałem, także tutaj też ten guzik z pierwszy, pierwszowojenny, ale ten krzyż, mówię, nie wiem do końca, czy to jest pierwsza wojna, czy druga. Przed chwilą telefonicznie tu rozmawiałem e, z pewną osobą, mówi, że spojrzał na to, mówi, że to jest druga wojna, także <laughs> tym bardziej zajebiście. No, a teraz przerwa na małego, <laughs> małego Ajkosa i lecimy dalej. Jest to właśnie takie śmietnisko, jak widać, dziurę na dziurze. Tu nie ma nic, a tu zobaczcie, sygnał na sygnale. I żeśmy, żeśmy, mi się udało wydłubać. Wujek dalej walczy o swój <laughs> żelazny krzyż, także wujek, działaj, działaj.
Tak, tak.
Kolejny ślad świadczący o tym, że tu jest śmietnisko Niemców, Niemców śmietnisko. <laughs> Kolejny ślad, słuchajcie, odznaka majowa, tak zwana majówka. Niestety stan <laughs> opłakany, ale mówię, pierwszy raz, taki, pierwszy taki sygnał, mówię, jakiś aluz, no bo to jest aluminiowe. Niestety aluminium, ziemia nie jest łaskawa dla aluminium. Tag der Arbeit, czyli tak zwana odznaka majowa, majówka. Tu widać Adlera, tutaj niestety krzyża już nie ma, także taki, takie zwłoki, ale jest i cieszy, a jak, kurde. Także widać, że słuchajcie, to miejsce jest historią i ta historia zaczyna tu na trzecim wypadzie wychodzić na wierzch, także jest dobrze. Szukamy dalej tutaj. Mówię do wuja, stara moneta, kurwa, na wierzchu leży. No to ci mówię, to pole jest... Już widziałem tam jednym okiem, że to coś starszego będzie.
<laughs> No.
Widzisz to? Kurde, w cycek pani Basi. Oh. Tak jest, stara moneta z jakimś lwem, także będzie albo Holandia. O, tysiąc osiemset siódmy rok. Co ty na to? <laughs> Kurde! To jest to pole jest niemożliwe naprawdę. Ale trafiłem kole, co za dzień w ogóle, kurde, srebro. Potem ten żelazny krzyż i teraz jeszcze stara moneta, także wujek, <laughs> co ja ci mam powiedzieć, kurde. Ale co to jest?
Rzymek.
Ty.
Co?
To jest srebro!
Nie.
To jest srebro bez jaj! To jest srebro! To jest srebro, to jest na sto procent srebro. Tylko że to jest tak zalepione. <laughs> Ja, kurde! Ale jaja, czy ja się mylę? Nie no, wujek. W rancie.
No, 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 no.
No zobacz po tym rancie.
Ale piękno.
To stara moneta zalepiona, nie?
No.
Ale to będzie srebro na sto procent.
No. A to może być, bo ja tam szłem, może ja zgubiłem zaraz tam.
No. No jasne, to jest dwudziesta część, dwudziesta część talara, tak? dwudziesta czwarta część talara tysiąc osiemset siódmy.
Jo.
Kurwa, co za dzień! <laughs> Systemy rozwalone.
Ale poczekaj, bo ja też mam te.
Co, co ty masz? Ty pokażę, bo ty jeszcze kurwa z jakimiś grubymi fantami stąd wyjdziesz.
<laughs> Nie.
Jo, ty może być, wujek.
To jest jakieś...
No ale i tak fajne znalezisko, trzymaj ty.
No. Ale tu mam mon monetkę właśnie, o.
I, <laughs> kurde. No oko znalezione.
Ale...
dwudziesta część talara, teraz dopiero patrzę srebro. Pokaż. Ty nic mi nie mówisz, że ty masz monetę.
Bo teraz znalazłem. Nie być...
Trzymaj to moją. Tylko ja mi nie, nie duś niczym paluchami, nie?
Nie, nie, nie.
Kurde, wujek się teraz mówię, obudził teraz na wyjście. Raczej nic starego nie będzie, bo to jest za grube.
O, o.
Czyściłeś ty to czy co?
Nie, tylko tak położyłem.
Dobra, idziemy, robimy do podsumowania. Tam na podsum...
tysiąc osiemset siedem, jo?
tysiąc osiemset siódmy, to jest srebro, wujek, jak byk.
Jo, jo.
dwudziesta czwarta część talara, tysiąc osiemset siódmy rok. Jakaś taka nietypowa z wem, ale to jest na sto procent srebro. <laughs> Słuchajcie, upoceni. Ale warto było naprawdę. Przyszliśmy tutaj, było ile, nie wiem, wujek, trzydzieści stopni?
No.
Było spokojnie trzydzieści stopni. Pierwsze, pierwsze pięćset metrów myślałem, że normalnie ducha wyzionę, kurde, no ale szliśmy. Wujek trochę w tym magnesem porzucał. Pięć, pięć razy rzucił i te, na tym się kariera jego skończyła z magnes, na magnesie. <laughs> Ale i tak było fajnie. Dobra, słuchajcie, zawijamy się do tego podsumowanka pomału. To podsumowanie, to tutaj wujka, wujka ta moneta, taki stan agonalny, ale tak trochę wodą domyłem, to będzie chyba jedynka Republiki Weimarskiej. Tak mi się bynajmniej wydaje, jak mi jakieś kłosy prześwitywały przed chwilą. O, tak, o, tak jest, to będzie jedyneczka Republiki Weimarskiej. Dobra, słuchajcie, wuja tu wiele nie ma, trochę śmieci mówimy nadziabane. No ale tutaj <laughs> to już jest naprawdę na co oko zawiesić. Wiadomo, tu jakieś śmieciągi, łuski, tu scyzoryk, jakieś blaszki, pierdoły, plomba. Tu mówię, tu był ten kolejny znak, e, że tam śmietnik jest niemiecki. Po prostu Niemcy, e, alianci wchodzili, wyrzucali wszystko na pola i, i tyle z tego, a ja to im zawijam. <laughs> Także majówka też wchodzi, taki stan, jaki stan. Co my tu mamy? Słuchajcie, no dwa srebra. Pierwsze srebro, no jak widać taki zajazd, ale jest to jeden Silbergroschen. Nie wiem, czy coś się tutaj lepiej da z tego coś zrobić. Oczywiście zdjęcie na pewno już widzieliście. Tu jest jedynka, e, jedyneczka Cesarstwo niemieckie, tutaj na oko znalezione na wyjście. dwudziesta czwarta część talara oczywiście <laughs> zalepiona, ale to srebro jest. Tak bynajmniej mi się wydaje i chyba mi się dobrze wydaje, tylko mówię, dosyć stara, na pewno, zobaczcie, już tu prześwituje. Nie mam już czym, czym doczyścić, już mi się te ołówki skończyły, ale jest to srebro, takie jakieś nietypowe, z takim lwem tutaj z tyłu, ale nabierze sobie na spokojnie w domu. No i elegancko, także <laughs> jak widać na oko, to pole jest w ogóle takie nietypowe. No i tutaj ten fan dnia, <laughs> żelazny krzyż, naprawdę w tym śmietniku. To żeśmy się nakopali, wujek też mówi, tragedia w tym śmietniku. Ale jest żelazny krzyż, coś pięknego i wam powiem naprawdę, marzenie każdego z was, wiadomo, no stan nie jest to mennica, jest to z ziemi wykopane, nie, nie wymagajmy cudów, ale on i tak jest naprawdę w fajnym stanie, tu jeszcze jest to na zapięcie, tu jest niestety odrywane, gdzieś ta igiełka pewnie gdzieś też tam się wala, a może i nie, także <laughs> jak dla mnie chyba jeden z lepszych wypadów, oczywiście zaliczony na gruby, gruby plus. O, i tym <laughs> miłym akcentem <laughs> dziękujemy za obejrzenie filmu.
I potem
Święto i potem święto dla tych, co posu-, e, tylko podsumowania oglądają, też było, także <laughs> święto dla wszystkich. Słuchajcie, no fanty, <laughs> sami widzieliście. Dwa srebra, piękny żelazny krzyż. No co tu chcieć więcej, naprawdę. <laughs> Ja generalnie jestem chodząca maruda, zawsze marudzę, marudzę. No bo ostatnio generalnie coś nie wchodzi. No nie zawsze będzie. To jest akurat takie hobby, że czasem jest, czasem jest, czasem nie ma. A wuja?
też fajnie.
<laughs> Pochodzone, a jak?
pięć kilo zbyte.
pięć kilo zbite, nie, cię naprawdę było gorąco. Ciężko się chodziło, no ale teraz naprawdę jest przyjemnie, ale teraz to się czas wijać do domu. Dobra, koniec nawijania. A wam oczywiście jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale, którzy się tutaj zakręcą przez przypadek, albo i nie przez przypadek, spodoba się do tej subskrypcji, naciśnij tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!
Ejo.